Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pragniemy rozpocząć naszą modlitwę, w której jako wprowadzenie też do Eucharystii będziemy polecać naszych bliskich zmarłych, także tych spoczywających tutaj na cmentarzu. Módlmy się za zmarłych biskupów, kapłanów, diakonów, za zmarłych braci, siostry zakonne, szczególnie za zmarłych kapłanów posługujących w naszej parafii, spoczywających na tym cmentarzu. Panie Jezu, który na ołtarzu krzyża złożyłeś Ojcu Niebieskiemu najdoskonalszą ofiarę, zmiłuj się nad nami. Chryste, najwyższy i wieczny kapłanie, Ty chciałeś, by Twoja ofiara była przez nas składana przez wszystkie dni, aż ponownie przyjdziesz w chwale. Zmiłuj się nad nami. Panie, który dla naszego uświęcenia i zbawienia dałeś zmarłym braciom naszym udział w Twoim świętym kapłaństwie, zmiłuj się nad nami. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie. Boże, który obdarzyłeś naszych braci godnością biskupą lub kapłańską, dałeś im udział w kapłaństwie apostołów. Spraw prosimy, aby zostali na wieki włączeni do ich społeczności. Przez Chrystusa Pana naszego. Wieczny odpoczynek.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
O mój Jezu,
Przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba. Pomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia.
Módlmy się za wszystkich zmarłych, których groby znajdują się na tym cmentarzu lub gdziekolwiek na świecie, a zwłaszcza za wszystkich poległych i ofiary ostatnich wojen. Panie Jezu, który umarłeś na krzyżu, by przywrócić wszystkim utracone życie, zmiłuj się nad nimi.
Zmiłuj się nad nami.
Panie, który przygotowałeś swoje wierne mieszkanie w niebie, zmiłuj się nad nimi.
Zmiłuj się nad nami.
Ojcze nasz,
któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Boże, Ty sprawiłeś, że Twój Syn zwyciężył śmierć i wstąpił do nieba. Daj wszystkim naszym zmarłym udział w Jego zwycięstwie nad śmiercią, by mogli na wieki oglądać Ciebie, swojego Stwórcę i Odkupiciela, przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Wieczny odpoczynek.
Racz im dać, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć
się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i godzinę śmierci naszej. Amen.
Być bliżej Ciebie chcę, o Boże mój, z Tobą przez życie lżej nieść krzyża znój. Ty w sercu moim trwasz, z miłością Stwórcy ziem, tulisz w ojcowski płaszcz, chroniąc mnie w nim. Ty w sercu moim trwasz, z miłością Stwórcy ziem, tulisz w ojcowski płaszcz, chroniąc mnie w nim. Być bliżej Ciebie chcę na każdy dzień, za Tobą życiem swym iść jako cień. Daj tylko, Boże, dusz, obecność swoją czuć, myśl moją pośród burz na Ciebie zwróć. Daj tylko, Boże, dusz, obecność swoją czuć, myśl moją pośród burz na Ciebie zwróć.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Marię, zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego. Módlmy się. Wszechmogący wieczny Boże, Ty pozwalasz nam w jednej uroczystości czcić zasługi wszystkich świętych. Prosimy Cię, abyś dzięki wstawiennictwu tak wielu orędowników hojnie udzielił nam upragnionego przebaczenia przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków.
Czytanie z Apokalipsy świętego Jana Apostoła. Ja, Jan, ujrzałem innego anioła, wstępującego od wschodu słońca, a mającego pieczęć Boga żywego. Zawołał on donośnym głosem do czterech aniołów, którym dano moc wyrządzić szkodę ziemi i morzu. Nie wyrządzajcie szkody ziemi, ni morzu, ni drzewom, aż opieczętujemy czoła sług Boga naszego. I usłyszałem liczbę opieczętowanych. 144 000 opieczętowanych ze wszystkich pokoleń synów Izraela. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą.
Oto lud wierny, szukający Boga. Oto lud wierny, szukający Boga. Do Pana należy ziemia i wszystko, co ją napełnia, świat i jego mieszkańcy, albowiem On go na morzach osadził i utwierdził ponad rzekami. Oto lud wierny, szukający Boga. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus, widząc tłumy, wyszedł na górę, a gdy usiadł, przystąpili do niego jego uczniowie. Wtedy otworzył usta i nauczał ich tymi słowami. Błogosławieni ubodzy w duchu, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Błogosławieni, którzy się smucą, albowiem oni będą pocieszeni. Błogosławieni cisi, albowiem oni na własność posiądą ziemię. Błogosławieni, którzy łakną i pragną sprawiedliwości, albowiem oni będą nasyceni. Błogosławieni, którzy cierpią prześladowanie dla sprawiedliwości, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie.
Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Dusze zmarłych, spoczywające na tym cmentarzu, dusze przebywające w niebie, do których wołamy błogosławieni i święci. Wzywamy was dzisiaj, Kazimierzu, Janie, Stanisławie, Wojciechu, Katarzyno, Moniko, Natalio i wszyscy ci, których imiona widnieją tutaj na tych grobach. Wzywamy was dzisiaj, którzy spoglądacie na nas z nieba. Wzywamy was dzisiaj, aby w tą waszą uroczystość, spoglądając na wasze życie, zapragnąć, aby i do nas kiedyś te słowa, które dzisiaj usłyszeliśmy w Ewangelii, nas się dotyczyły. Chrystus dzisiaj w Ewangelii mówi błogosławieni. Ale co dzisiaj dla nas znaczy to, że mamy być błogosławieni? Czy słowa, które Jezus kieruje do nas wszystkich, mówiąc, że mamy być ubodzy, że błogosławieni, którzy się smucą, którzy cierpią dla sprawiedliwości, którzy są czystego serca, którzy wprowadzają pokój. Czy to dzisiaj jeszcze w naszych sercach jest aktualne? Czy dzisiaj, kiedy jesteśmy tutaj na tym wyjątkowym miejscu, ma dla nas jeszcze jakieś znaczenie? Moi drodzy, przyglądając się historii wielu świętych, patrząc na to, kim byli i kim się stali, wspominając na przykład świętego Franciszka, który jako wojskowy walczył, ale w pewnym momencie powiedział koniec. Spoglądając na Augustyna, którego matka przez wiele lat prosiła Boga o to, żeby się nawrócił i żeby chociaż chrzest przyjął.
Dzisiaj mówimy o nich jako o świętych. Mówimy o tych, którzy są wzorem dla każdego pokolenia. Święty Franciszek zostawił wszystko, co w jakiś sposób go mogło ograniczyć. I poszedł jako ubogi biedaczyna z Asyżu, aby głosić światu Ewangelii. Święty Augustyn poprzez swoje pisma teologiczne wskazywał drogę do tych, którzy potrzebowali wiedzy i nauki. I moi drodzy, stajemy my dzisiaj na tej rzepińskiej ziemi, przy grobach naszych bliskich zmarłych, znając ich życiorysy i drogi. I stajemy z naszym, każdego z nas pisanym życiorysem z pytaniem, w którym ja jestem momencie. Gdzie na tej drodze stoi mój krok? Gdzie na tej drodze do świętości stoję ja? I gdybyśmy teraz mieli tą możliwość spoglądnięcia w lustro, popatrzenia sobie prosto w oczy i moglibyśmy siebie nawzajem zapytać, co dla mnie dzisiaj i tu jest tym najważniejszym, tą najważniejszą rzeczą i cechą. Czy mógłbym powiedzieć sobie dzisiaj o tym, że dla mnie staje się ważne być sprawiedliwym, ubogim w duchu? Czy dla mnie staje się ważnym mieć czyste serce? Czy staje się dla mnie wprowadzenie pokoju dla swojego życia i bliskich, z którymi się spotykam? Czy może staje się dla mnie dzisiaj ważniejsze to, żeby mieć, żeby posiadać, żeby o mnie dużo mówiono? Nieważne, czy dobrze, czy źle, ale żeby mówiono. Żeby podziwiano, wychwalano, może się bano, może żeby z daleka składano mi pokłony, żeby wszyscy do mnie pierwsi stali, ustawiali się i chcieli ze mną rozmawiać i może na Facebookach i innych portalach mieć jak najwięcej znajomych. Ale spoglądnijmy zaraz teraz przed siebie. Spoglądnijmy na te nasze pomniki, na te imiona, na te daty i zapytajmy siebie samych, Co z nami będzie? Gdzie my to wszystko zabierzemy? Gdzie my te tytuły? Gdzie my te znajomości? Gdzie my te blaski i chwały codzienności możemy zabrać? Staniemy kiedyś przed Bogiem i od Boga będziemy pragnęli usłyszeć: błogosławiona jesteś, Moniko, błogosławiona jesteś, Angeliko, Katarzyno, błogosławiony jesteś, Janie i Pawle, i wejdź do mojego królestwa. Dlatego, drogi bracie i droga siostro, niech dzisiejsza uroczystość Wszystkich Świętych i pragnienie nasze stanięcia przed Bogiem będzie o wiele większe od wszelkich innych zaszczytów. I tylko prośmy Boga, aby kiedy przyjdzie nam stanąć przed Nim, abyśmy mogli otworzyć nasze serce i powiedzieć: jestem, bo byłem z biednymi, uciemiężonymi, pragnąłem sprawiedliwości, cierpiałem prześladowania dla sprawiedliwości. Kiedy to Bóg nam powie, to znak, że jesteśmy błogosławieni. A droga, która jest przed nami, utarta przez tych wszystkich, którzy tutaj na tym cmentarzu spoczywają, jest drogą, którą my możemy kroczyć do nieba. Tylko musimy chcieć na nią wstąpić. Amen.
Boże Wszechmogący, Ty jedyny jesteś źródłem prawdziwej świętości. Prosimy o Twoją łaskę, która upodabnia nas do Jezusa Chrystusa, który żyje i króluje na wieki wieków.
Słuchaj, Jezu, jak Cię błaga lud. Słuchaj, słuchaj, uczyń z nami cud. Przemień, o Jezu, smutny ten czas. O Jezu, pociesz nas. Słuchaj, Jezu, jak Cię błaga lud. Słuchaj, słuchaj, uczyń z nami cud. Przemień, o Jezu, smutny ten czas. O Jezu, pociesz nas.
Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący.
Niech Pan przyjmie ofiarę z rąk Twoich, na cześć i chwałę swojego imienia, a także na pożytek nasz, całego Kościoła Świętego.
Panie nasz Boże, przyjmij łaskawie dary, które składamy na cześć wszystkich świętych. Wierzymy, że cieszą się oni nieśmiertelnym życiem. Spraw, abyśmy doznawali ich pomocy w naszym dążeniu do Ciebie. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Zaprawdę święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy, to jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę.
Chrystusa z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków.
Amen.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, obdarz nas spokojem.
Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata, który jest życiem i zmartwychwstaniem naszym. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na ucztę baranka. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie.
Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja.
O Panie, Tyś moim pasterzem, tak Dobrym, że nic mi nie braknie. Do źródeł wód żywych mnie wiedziesz, prostymi ścieżkami prowadzisz. Pasterzem moim jest Pan i nie brak mi niczego. Pasterzem moim jest Pan i nie brak mi niczego.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Idźcie, ofiara spełniona.
Bogu niech będą dzięki.